Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. W imieniu Klubu Parlamentarnego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Trzecia Droga chciałabym się odnieść do projektu ustawy zgłoszonego przez posłów Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość do ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z usuwaniem skutków powodzi. Chcę na wstępie zaznaczyć, że mamy, my zawsze będziemy stać po stronie osób poszkodowanych w wyniku klęsk żywiołowych. Wobec tego jakakolwiek propozycja pomocy dla ofiar powodzi jest naszym zdaniem godna pochylenia się, przedyskutowania, przeanalizowania. Jednak jak mówi stare przysłowie, diabeł tkwi w szczegółach. A szczegóły tego projektu ustawy budzą wątpliwości, które chciałabym w imieniu klubu dziś wyrazić. Po pierwsze, przypomnę, że ustawa zatwierdzająca rządowy pakiet pomocy dla powodzian została przyjęta i odpowiednio zbudżetowana. Jest to zestaw rozwiązań mających na celu zapewnienie pomocy poszkodowanym oraz odbudowę infrastruktury, a jego koszt został uwzględniony w aktualnym planie finansowym państwa. Ustawa ta będzie nowelizowana każdorazowo, kiedy będzie tego wymagać sytuacja poszkodowanych w ramach powodzi. W związku z tym każda dodatkowa modyfikacja obciążająca budżet powinna być szczegółowo analizowana, aby upewnić się, że nie zaburzy to już przyjętych rozwiązań. Na ten moment, moment o tę pomoc publiczną finansowaną ze środków publicznych, na które składają się także podatki, w tym podatek P I T, zawnioskowało już ponad pięćdziesiąt tysięcy gospodarstw domowych. Ta pomoc jest już realna i działa. Także jest finansowana właśnie z naszych podatków. Po drugie, chcę zwrócić uwagę na fakt, że obecnie wpływy z podatków są potrzebne bardziej niż kiedykolwiek. Państwo, by móc skutecznie działać w obliczu klęski żywiołowej, musi dysponować odpowiednimi środkami finansowymi. Proponowane rozwiązanie polegające na odliczeniu aż dwustu procent wartości darowizny od podstawy opodatkowania obniży wpływy budżetowe w czasie, gdy są one niezbędne do sfinansowania działań ratunkowych i odbudowy po powodzi. Po trzecie, zwracam uwagę, że autorzy poprawki nie przedstawili żadnych konkretnych wyliczeń ani analiz, które pozwoliłyby ocenić jej rzeczywiste skutki finansowe dla budżetu. Brak nawet nie tyle dokładnych, ale brak jakichkolwiek szacunków sprawia, że wprowadzamy zmiany w ciemno, nie widząc, jak wielką wyrwę w finansach państwa mogą ono spowodować. Podejmowanie decyzji bez znajomości pełnego obrazu ekonomicznego jest ryzykowne i nieodpowiedzialne. Rozumiemy, że czasy rządów Prawa i Sprawiedliwości przyzwyczaiły nas do zgoła innych standardów wydatkowania publicznych pieniędzy. Nie chcemy powtórki z dwucyfrowej inflacji. Nie chcemy już tego państwa z przemokającego kartonu, państwa oblewającego strumieniami publicznych pieniędzy beneficjentów z otoczenia PiS. Koniec z pisaniem regulacji na kolanie.
Mam także wątpliwość, czy autorem takich rozwiązań powinni być specjaliści z Funduszu Sprawiedliwości. Nie po to, szanowni koledzy posłowie i posłanki, do każdego projektu ustawy składanego do laski marszałkowskiej należy wypełnić dokument o nazwie Deklaratywne skutki regulacji, żeby wpisać do rubryki o skutkach finansowych sformułowania, cytuję, skutki finansowe dla budżetu państwa oraz budżetu jednostek samorządu terytorialnego są trudne do szacowania ze względu na brak precyzyjnych decyzji, danych dotyczących pomocy oraz jej wartości dla osób dotkniętych powodzią we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czy wy naprawdę składacie projekt ustawy, której skutków finansowych dla budżetu państwa i jednostek samorządu terytorialnego nie jesteście w stanie oszacować w dobie sztucznej inteligencji? Czy my jesteśmy w Sejmie, czy w przedszkolu? Kolejną kwestią jest wymóg zawierania pisemnych umów między darczyńcami a podmiotami otrzymującymi darowizny, co stanowi warunek odliczenia. Jak wyobrażają sobie państwo zawieranie takich umów wstecznie, skoro darowizny mogły być przekazywane już od września? Czy ktoś naprawdę uważa, że osoby, które spontanicznie udzieliły pomocy po powodzi, będą teraz w stanie podpisać formalnie umowy potwierdzające przekazanie darowizn? Wprowadza to absurdalną sytuację, gdzie zamiast skupić się na pomocy potrzebującym, organizacje będą musiały zajmować się papierkową biurokracją, starając się sprostać formalnościom, których wcześniej nie wymagano. Dodatkowo chcę wyraźnie zaznaczyć, że obecnie obowiązujące przepisy umożliwiają odliczanie od podstawy opodatkowania darowizn przekazanych na cele, które są określone w przepisach ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie, na przykład wspieranie rodzin, osób w trudnej sytuacji życiowej, na działalność charytatywną, na rzecz osób niepełnosprawnych. Darowizny objęte możliwością odliczenia od podstawy opodatkowania mogą być przekazane na rzecz organizacji pozarządowych. Szanowni Państwo, nie mamy wątpliwości, że intencje autorów popraw tej y, propozycji są jak najbardziej dobre. Niemniej jednak poprawka ta, choć słuszna w swoim założeniu, jeszcze dobitniej pokazuje, że zmiana, która zaszła nieco ponad rok temu, była tak bardzo potrzebna. Propozycja PiS jest po prostu niedopracowana. Proponuję, aby przed dalszym procedowaniem przeprowadzić dokładną analizę skutków finansowych oraz ponownie rozważyć sposób, w jaki odliczenia darowizn mogą być realizowane w sposób przejrzysty, a przede wszystkim możliwy do wykonania. I taka jeszcze osobista dygresja. Jako wolontariusz wieloletni działający w pomocy wiem, że ta pomoc jest oddolna, wykonywana z potrzeby serca, nie dla osiągnięcia korzyści finansowej i to jest właśnie sedno tej pomocy. Dziękuję bardzo.